Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym dniu Vlogmas. Oczywiście żartuję, ale powiem Wam szczerze, że tak właśnie na początku chciałam powiedzieć, z przyzwyczajenia. E, no ale nie, Vlogmas się skończył wczoraj, dzisiaj po prostu zwykły pierwszy vlog po Vlogmasie, chociaż ja dalej nie mogę w to uwierzyć. E, I dzisiaj będę podsumowywać kalendarze, tak jak Wam mówiłam, e, dlatego nie chcę się za bardzo rozgadywać, bo nie wiem, ile mi zajmie to podsumowanie, a podejrzewam, że przy trzech kalendarzach troszkę mi zajmie, a nie chcę, żeby ten vlog po prostu zbyt długo trwał. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że pogoda wczoraj była straszna. Był tak silny wiatr, tak lało, e, że śmietniki, słuchajcie, na ulicy latały, śmieci latały e, i parę razy słyszałam taki huk i tak myślałam, że to śmietniki, bo naprzeciwko nas mieszkają studenci i oni śmietniki e, mają na zewnątrz, a nie w ogrodzie. No i te śmietniki właśnie się poprzewracały. Jarek dzisiaj, jak jechał do pracy, to właśnie mówił, że śmietniki leżały na ulicy. E, dzisiaj już ten wiatr się uspokoił, ale i tak jest szaro, buro i ponuro. Jest ciepło, ale nieprzyjemnie. Podo- sprawdzałam wczoraj pogodę, to podobno ma przez najbliższe dni padać, więc nie fajnie. I dzisiaj, słuchajcie, ubrałam, jak widać, tą sukienkę, którą moja mama sobie kupiła na święta, która okazała się porażką, ale stwierdziłam, że po domu mogę ją nosić. No i nadszedł ten czas, kochani, żeby podsumować kalendarze adwentowe. Ja sobie tutaj, słuchajcie, zrobiłam listę, co w danym kalendarzu było. Napisałam plusy i minusy, więc będę zerkać na tą kartkę, ale powiem Wam szczerze, że nie mam jej gdzie położyć, bo <laughs> jestem obłożona tymi produktami. I słuchajcie, zaczniemy od tego kalendarza. Chciałam Wam pokazać właśnie to, co Wam mówiłam na początku, że tutaj z tyłu jest pokazane, co jest w środku. Ja, jak wiecie, przykleiłam sobie kartkę, żeby nie patrzeć. Oczywiście specjalnie bym nie patrzyła, ale wiadomo, że czasami przypadkiem można coś zauważyć, a te obrazki nie są naprawdę małe. Także teraz tą kartkę zdjęłam i chciałam Wam pokazać, że rzeczywiście tak było. E, I słuchajcie, na szybko Wam pokażę, co było w tym kalendarzu. Więc krem do rąk, kredka do oczu, mini pomadki, mini puder, tusz do rzęs, akurat pełnowymiarowy, zestaw do brwi z szablonami, brokat, taki top na pomadkę na usta, rozświetlacz w sticku, balsam do ust zmieniający kolor, notesik, e, ta ściereczka do zmywania makijażu, biżuteria na twarz, tatuaże, gumki, ostrzałka, pinceta mała, dwa mini lakiery i jeden mini top coat, Mini pędzel z takimi gwiazdkami tutaj. I kolejny pędzel. Ten już nie jest mini. Dodatkowo jeszcze była bransoletka, którą mam już na sobie tutaj ubraną, ta z tą gwiazdką. E, te zawieszki na prezenty i świąteczne naklejki. I słuchajcie, jeżeli chodzi o ten kalendarz, było w nim aż na dwadzieścia cztery okienka, było aż piętnaście zapychaczy. Jeżeli chodzi o zapychacze, ja też uwzględniam, słuchajcie, lakiery, dlatego że wiecie, że ja używam hybrydy, więc takie lakiery no nie bardzo mi się przydadzą, a topy to już w ogóle, więc to też uważam za zapychacze. Em, jeżeli chodzi o zapychacze z tego kalendarza, to to, co jestem w stanie zaakceptować i jeszcze mi się przyda, no to ta ściereczka. Mogę ją wykorzystać, wiecie, przetestować. E, oczywiście pędzle, bo pędzli nigdy za dużo. E, ostrzałka, mała pinceta, e, bransoletka, naklejki świąteczne na paznokcie, e, i no zawieszki na prezenty to tak zużyłam, bo zużyłam, bo były. E, także reszta, tak jak na przykład notesik, no to w ogóle totalna porażka dla mnie. E, jeżeli chodzi, słuchajcie, o plusy tego kalendarza, to bardzo dużym plusem było otwieranie tych okienek, bo tak jak ja Wam mówiłam, jeżeli chodzi o takie kalendarze, ja troszkę się obawiam, bo dwa lata temu miałam taki kalendarz tego typu i o matko, jego się tak ciężko otwierało, tak ciężko wydobywało się te produkty. E, zresztą jak, e, oglądałam Wasze vlogmasy, to niektóre z Was też miały kalendarze tego typu i też bywało różnie. Natomiast, e, jak go otworzyłam, bo ja go pierwszego dnia vlogmas otworzyłam dopiero z folii, to tak wiecie, wizualnie wyglądał na tak dobrze zrobiony. I rzeczywiście, słuchajcie, jak widzicie, zobaczcie, on nie jest prawie w ogóle rozerwany. Tam może miejscami delikatnie, ale tak nie jest. Bardzo dobrze się otwierało te, e, okienka. Jeżeli chodzi o produkty, wydobywanie też, e, dobrze wychodziły, chociaż było parę, które ciężko wychodziły, ale to jest na plus właśnie otwieranie, wyciąganie tych produktów. I jeszcze jeden bardzo ważny plus, to że te wszystkie, słuchajcie, em, produkty, czy te właśnie zapychacze miały właśnie taką szafę, szatę, szafę chciałam powiedzieć, <laughs> szatę graficzną świąteczną, co mi się akurat bardzo podobało. Oczywiście jeżeli chodzi o minus tego kalendarza, no to zapychacze. Za dużo zapychaczy, na dwadzieścia cztery okienka piętnaście zapychaczy, stanowczo za dużo. E, no i też było minusem, że w większości to były produkty mini. Kolejny kalendarz, czyli ten D I Y z Essence. Ja wiem, że co niektórzy tych kalendarzy nie lubią, przez to właśnie, że trzeba sobie te kosmetyki samemu zapakować. Mi to nie przeszkadzało, bo mi to po prostu Jarek zapakował, ale chciałam Wam pokazać, że tutaj z tyłu również było pokazane, co jest w środku. E, ja też tutaj miałam przyklejoną kartkę, jak pamiętacie. I na szybko pokażę Wam, co było w środku. E, dwa lakiery brokatowe Peel Off i top coat, e, świecący w ciemności. E, nawilżająca baza w sprayu. Maseczka w płachcie. E, błyszczyk, tusz do rzęs Rozświetlacz, pomadka matowa, e, pomadka w płynie, ale już nie matowa, konturówka, eyeliner matowy, czerwona pomadka zwykła, róż, e, ten zestaw Lip Rituals, e, to jest peeling, maska i primer, to jest e, trzy kroki są. E, paletka cieni, słuchajcie. I zapomniałam, że nie zrobiliśmy sobie swatchy tej paletki, e, ale nie wiem, czy dzisiaj nam starczy czasu, więc najwyżej w następnym vlogu Wam pokażę. I dalej, słuchajcie, pędzelek do um, cieni, rzęsy na magnes, patyczki drewniane, pilnik metalowy, naklejki biżuteryjne i ten szablon do robienia kresek. Jeżeli chodzi o ten kalendarz, to tutaj było, słuchajcie, tylko dziewięć zapychaczy, piętnaście produktów, e, więc nie było źle, odwrotnie niż w tym poprzednim kalendarzu. E, I produkty były pełnowymiarowe, co jest też na plus, słuchajcie. E, jeżeli chodzi o zapychacze, słuchajcie, e, no to tak, w tym przypadku akurat, jeżeli chodzi o lakiery, jeszcze może ja wykorzystam po prostu, e, jak będę robiła hybrydy, pod topy nałożę. To jest bardzo fajne według mnie, bo jak wiecie, ja mówiłam, że jeżeli chodzi o kreski, jaskółki, te sprawy, ja się kompletnie do tego nie nadaję. I w sumie chciałam przetestować taki właśnie sobie szablon, ale niekoniecznie kupować, więc fajnie, że jest w kalendarzu. E, to samo tyczy się właśnie rzęs. E, no pędzel wiadomo, e, nigdy nie za dużo. E, naklejki biżuteryjne są świetne, słuchajcie. Ja przywiozłam z Polski właśnie i żałowałam, że tak mało, więc się bardzo cieszę. E, patyczki też będę używać, bo ja używam. No i słuchajcie, najgorsza rzecz, no to ten pilnik metalowy, którego ja nie używam. E, ale jeżeli chodzi o plusy, to też e, plusy tego kalendarza to oczywiście otwieranie, wyciąganie, no bo to było wszystko ładnie w torebkach zapakowane. E, pełnowymiarowe produkty to jest kolejny plus. E, minusem jest to, że to pudełko troszkę za małe było, jak te produkty wszystkie były już zapakowane w te torebki, to jednak trochę się nie domykało. No i oczywiście minusem są zapychacze, ale tak jak mówię, w tym kalendarzu było ich tylko dziewięć, także jeszcze nie najgorzej, z czego większość tych zapychaczy oprócz e, pilnika i topu e, tego świecącego w ciemnościach jestem w stanie zaakceptować, więc nie było źle. No i słuchajcie, czas na choinkę. E, tutaj akurat nie będę Wam mówić, ile było zapychaczy, ile było produktów, dlatego że ten kalendarz był zupełnie inny. To był kalendarz, jak wiecie, e, po prostu taki miks wszystkiego, e, więc tego kalendarza się to nie dotyczy, ale pokażę Wam na szybko, co tutaj było. E, więc po pierwsze mamy te e, maski na noc. E, Sporo maseczek tutaj było, Seven Heaven z Primarka, z Bielendy. E, maseczki na stopy. E, setting spray oraz fixing spray z Essence. Zalotka również z Essence. E, płatki pod oczy. E, cienie z Technic. Balsam do ust, ust, ust chciałam powiedzieć, też z Technic. W ogóle zobaczcie, jakie to ma ładne opakowanie świąteczne. E, ten krem pod oczy rozświetlający też z Technic. E, dwa balsamy do ciała. Dwa tusze do rzęs z Essence. Tutaj mamy też maskę Seven Heaven, ale w tubce. Balsam do ust. Gąbka do makijażu. Oczywiście, słuchajcie, słodkości. I kolejne słodkości. Eee, rękawiczki. Myszka do komputera. Kosmetyczka i w środku ten zestaw z wazeliny. Roller do twarzy. Kapcie oraz te kapcie świąteczne, ale ja już mam <laughs> właśnie na sobie. Skarpetki świąteczne. E, I jeszcze były jedne, jak wiecie, ale też je mam na sobie właśnie. E, I co tu jeszcze mamy? E, oczywiście bransoletka, którą już noszę. E, naklejki były, które na oknach, które już są na oknach. Gwiazdki, ten Mikołaj. E, kolczyki. E, no i jeszcze e, celebrytka i bombka, która stoi, jej tutaj nie przyniosłam. Myślę, że to wszystko, słuchajcie, tak szybko sobie zerknę. Mm, tak. Myślę, że to wszystko, że o niczym nie zapomniałam. I słuchajcie, jeżeli chodzi o plusy tego kalendarza, to oczywiście przede wszystkim to, że jest on zrobiony przez moją mamę i Jarka, więc ja kompletnie nie miałam pojęcia, co jest w środku. Wiem, że nikt takiego kalendarza nie ma. Oczywiście zdarza się, że ktoś komuś może kalendarz zrobić, no ale wiadomo, że te produkty będą zupełnie inne i ten kalendarz będzie miał inną formę. E, oczywiście wyciąganie, no wiadomo, tu tylko kartoniki, otwieranie. E, plusem było też zaskoczenie, bo naprawdę wszystko, co było w tym kalendarzu, mnie zaskoczyło i to oczywiście pozytywnie. E, też było plusem to, że e, to jest miks po prostu. Nie jest kalendarz typowo kosmetyczny, typowo pielęgnacyjny, tylko jak widzieliście, mogłam znaleźć wszystko. Kapcie, skarpety, Biżuterię, słodycze, także to był też ogromny plus. I słuchajcie, też bardzo fajna rzecz, która mi się spodobała w tym kalendarzu, to były listy, czyli nie wiem, czy pamiętacie, czy, byli, czy oglądaliście każdy vlogmas, ale były po prostu w środku liściki, jeżeli coś było za duże do kalendarza i ja mogłam wtedy szukać i rozpakowywać, także to było też bardzo, bardzo fajne. Jeżeli chodzi o minusy, no przyznam się szczerze, że ten kalendarz nie ma minusów i to chyba było oczywiste. Bardzo jestem zadowolona, słuchajcie, z tego kalendarza i em, bardzo mnie zaskoczył, naprawdę. Więc jeżeli chodzi o podsumowanie, to raczej nie będzie to, słuchajcie, zaskoczeniem, jeżeli powiem, że oczywiście choinka jest numerem jeden. E, tak jak Wam mówiłam, jest to najważniejszy kalendarz e, i specjalny. I naprawdę, słuchajcie, nie zawiódł mnie, jestem zadowolona ze wszystkiego, co było w środku. E, jeżeli chodzi o drugie miejsce, to Essence D I Y. E, dlatego, że e, pomimo tego, że były tu zapychacze, to nie było ich aż tak dużo i większość tych zapychaczy jestem w stanie zaakceptować. E, z większości się cieszę, bo tak jak mówiłam, będę mogła przetestować coś, co chciałam przetestować. E, I przede wszystkim były tu pełnowymiarowe produkty. No a ten kalendarz zajmuje ostatnie, trzecie miejsce. Tak jak już mówiłam, pomimo tego, że dobrze się wyciągało produkty, dobrze się go otwierało, nie jest zniszczony po tych dwudziestu czterech dniach, no to niestety było za dużo mini produktów, za dużo zapychaczy, z których no nie do końca jestem zadowolona. Z paru jestem, tak jak wiecie, ale nie ze wszystkich. Także to jest miejsce trzecie i z tego kalendarza jestem zadowolona najmniej. Ale jeżeli chodzi o same kalendarze, tak jak ja Wam mówiłam na samym początku, ten kalendarz był najważniejszy. Tamte kupiłam, bo zawsze chciałam e, zobaczyć te kalendarze Essence, co jest w środku. Udało mi się kupić dwa, bo zazwyczaj jak szukałam, znaczy zazwyczaj w zeszłym roku szukałam i niestety ich tutaj nie było. W tym roku się udało i nie żałuję, słuchajcie, że kupiłam te kalendarze, bo bardzo lubię markę Essence. E, mogłam się przekonać, jakie produkty są w środku, czy warto go kupić. E, no i tak jak mówię, jeżeli chodzi o ten kalendarz, to uważam, że nie warto go kupić. Lepiej znaleźć coś innego. No, także tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie. Kalendarze mogą iść do wyrzucenia, oczywiście oprócz choinki. Powiem Wam, że wcale nie było najgorzej z tym podsumowaniem. Myślałam, że będzie dużo dłużej, aczkolwiek i tak nie chcę przedłużać, żeby ten vlog rzeczywiście nie był za długi. Ehm, nie było zaskoczeniem dla Was, myślę, że choinka była najlepszym kalendarzem, ale tak jak mówiłam już na samym początku Vlogmas, ten kalendarz jest najważniejszy, jest specjalny i rzeczywiście, powiem Wam, zaskoczył mnie pozytywnie oczywiście. E, z każdym kartonikiem byłam coraz bardziej zaskoczona. Em, nie spodziewałam się wielu rzeczy, wielu produktów w tym kalendarzu.
I wiecie co, najfajniejsze było to, że właśnie był miks, że było wszystko, a nie tylko stricte kolorówka, stricte pielęgnacja, tylko było wszystko tak naprawdę. I też fajne było to, że w niektórych kartonikach były karteczki, gdzie mam szukać zawartości i czułam się wtedy jak dziecko, słuchajcie, idąc i wyciągając paczki i rozpakowywując je, więc naprawdę jestem bardzo zadowolona z wszystkiego, co było w tym kalendarzu, naprawdę. I powiem Wam, mogę Wam w sumie powiedzieć, czemu nie, że w przyszłym roku będę miała też taki kalendarz, z czego się bardzo cieszę i powiem Wam, że to było wielkie zaskoczenie dla mnie, bo się nie spodziewałam. Natomiast y, jakiś czas temu myślałam o tym, żeby zapytać mamy, czy nie zrobi mi takiego kalendarza ponownie. Ale nie zdążyłam, słuchajcie, bo coś tam z mamą właśnie gadałyśmy o kalendarzach, już nie pamiętam co. I mama mi powiedziała, że na przyszły rok to zacznie już sobie kupować dużo wcześniej, już od stycznia zacznie pomału kupować, żeby uzbierać wszystko do um, następnego Vlogmas i zrobić mi ten kalendarz. I ja tak, co? Będę w przyszłym roku też miała kalendarz adwentowy robiony, a taki specjalny dla mnie. No i mama, że oczywiście, więc myślę, że mamie się też spodobało. E, w tym roku, słuchajcie, tak naprawdę e, mama z Jarkiem zaczęli robić ten kalendarz w listopadzie, więc mieli bardzo mało czasu tak naprawdę. A i tak, słuchajcie, dali radę, naprawdę, bo wszystko, co było w tym kalendarzu, bardzo mi się podoba i naprawdę jestem z niego zadowolona. Także słuchajcie, już się nie mogę doczekać na przyszły rok i już serdecznie Was zapraszam na kolejny Vlogmas. Wiem, że to jeszcze dużo czasu, bo tak naprawdę wczoraj zakończył się dopiero Vlogmas, ale słuchajcie, ja już Was zapraszam, bo naprawdę już się nie mogę doczekać. E, I słuchajcie, myślałam ogólnie, że to będzie ostatni vlog w tym roku, że już więcej nie będę nagrywała, ale stwierdziłam, że skoro mam jeszcze wolne, to we wtorek nagram Wam jeszcze jeden vlog e, i pokażę Wam wtedy te swatche tej paletki z Essence, bo tak jak wiecie, w Wigilię nie miałam za bardzo czasu. Dzisiaj um, też nie chciałam przedłużać, także we wtorek Wam pokażę swatche. A teraz słuchajcie, będę już kończyć. Dzięki bardzo, że byliście, a my widzimy się we wtorek. Pa, pa!